Łojotokowe zapalenie skóry jest jedną z najczęstszych, jeżeli w ogóle nie najczęstszą chorobą dermatologiczną występującą w zachodniej populacji. Według różnych danych dotyczy nawet trzydziestu procent pacjentów. Wydaje się, że jest to choroba cywilizacyjna, tak samo jak nadciśnienie i choroba wieńcowa, i jest ona wynikiem różnych wielopłaszczyznowych zjawisk zaburzania biocenozy skóry, prowadzących do zapalenia rumieniowo-złuszczającego o wybitnie przewlekłym przebiegu. Choroba najczęściej występuje na twarzy oraz na skórze owłosionej głowy. Na twarzy przyjmuje charakterystyczną postać takiego jakby motyla zlokalizowanego wokół fałdów nosowych, częściowo między brwiami oraz na brodzie. Choroba występuje również na skórze głowy i najczęściej występuje tam pod postacią łupieżu, który w zasadzie każdy człowiek przynajmniej raz w życiu obserwował na swojej skórze. Łojotokowe zapalenie skóry jest często mylone z trądzikiem różowatym. O ile lokalizacja obydwu chorób jest podobna, są to okolice fałdów nosowych skóry twarzy, o tyle morfologia zmian jest inna. W łojotokowym zapaleniu skóry skóra jest palpacyjnie sucha, obecne są na niej fragmenty złuszczonego, takiego jakby przyklejonego naskórka i nie obserwuje się zmian na nosie. O tyle w trądziku różowatym zmiany są zlewnie rumieniowe, skóra jest błyszcząca, występują pojedyncze wykwity nieco przypominające zwykły trądzik i zazwyczaj zajęta jest skóra nosa, a sam nos może być nieco przerośnięty. Łojotokowe zapalenie jest jakby inną inkarnacją łojotoku niż trądzik. O ile trądzik można porównać do takiej wojny na otwartym polu, gdzie wrogowie wytaczają najcięższe działa i są wielkie pryszcze i stan zapalny, o tyle łojotokowe zapalenie można porównać do takiej wojny partyzanckiej, gdzie organizm przygotowuje się na y, długie oblężenie, na długą taką partyzancką y, wojnę i obserwujemy jedynie zapalenie rumieniowo-złuszczające. W leczeniu łojotokowego zapalenia skóry można popełnić wiele błędów. Najczęstszym onegdaj było stosowanie kortykosteroidowych leków przeciwzapalnych. Obecnie najczęściej nadużywanymi preparatami są niesterydowe leki przeciwzapalne, tak zwane pochodne kalcyneuryny. Na rynku polskim obecne są dwa brandowe preparaty. Jeżeli chodzi o leki jako takie, wydaje się, że stosownym leczeniem jest stosowanie delikatnych leków recepturowych, płynów zawierających rezorcynę i antybiotyk oraz maści zawierających dziegcie i delikatne preparaty przeciwzapalne.